Do gorzoły.
No.
Sok pomidorowy.
Sok pomidorowy.
Hmm? On jest tani, ale najlepszy jest, wiesz?
No dobry, słyszałem.
Nie?
Dobry jest, no.
No powiedzą. Jest tak.
Ma tam jakieś związki, pomaga.
Sok pomidorowy do, jak gorzoła, a do popicia się weź sok pomidorowy, nie?
Ty, bo ty gadasz, ty gadasz wiśniowe są kurwa ten, yy, że nie pijesz wiśniów, ale dobre są wiśniowe.
Mm. To pij!
I jak jest potem?
Nie, ja tego nie pijam.
Siara.
Ale dlaczego nie powiesz?
To jest, nie? Łeb jebie, potem na drugi dzień zobaczysz.
Tak?
To weź się wypij dwie.
Ty, banan, a właśnie, to mi się przypomniało, powiedz mi, jest to prawda? Bo mi to Żakol gadał, jest to prawda, że jak cyrk przyjechał, tyś tam na scenę wlazł. Jest to prawda?
Jak to było wtedy, co żeś wyszedł na scenę?
A co? Dlaczego to?
Butelkę chyba rozwaliłeś, coś takiego było, nie?
Czakol.
Ktoś mi, go, ktoś mi to gadał z, z Poręby chyba, że ten, że jak tutaj cyrk przyjechał, tyś na scenę wlazł, nie? Było tak.
No, no co?
I co, co to było dokładnie? A nie, to jest prawda?
No co, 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 co za żonglerka robił, a? O ty!
Ja, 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 ja.
Nie, nie.
Jak to było?
<laughs> To powiedz, co to było.
Rzeka, sześć jaboli. A my jabole, a cieplin, wiesz co, w czykach tej ciulo, nie?
No, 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 no.
Tu, nie? On bada, a ci to, to liter stawił. Sześć, sześć butelek z dupy na łebie, nie?
<laughs> Na łebie sześć flaszek, ja?
To. Diabola, te i ani nie było draski nie byłem, nie?
Ale tam ludzie musieli być w szoku, co? Jak cię widzieli.
Wszyscy byli. Cały cyrk, nie, co było. A ciepły rozpada, to jeszcze nie koniec przedstawienia, nie? Przyjedzie tu, nie? A ja, ja żeglował, nie? A później dup, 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 dup.
<laughs> Ugowa, ja?
Ja, no, o, na oczy.